Słuchajcie, jedziemy z tym koksem, bo no, ale do śmiechu nie jest. Ale to nie jest mi do śmiechu. Nie jest mi do śmiechu. No. osiemnasta kawa dzisiaj. Osiemnasta kawa. Osiemnasta kawa. Ja mogę pić non stop. Widzicie, że ja kawę lubię. Ja się nakręcam przy kawie. Jestem bardziej merytoryczny wtedy. To mi wszystko pomaga, żeby em, tak zdroworozsądkowo podejść i żeby móc ocenić, hmm, oczywiście w bardziej merytoryczny sposób, sytuację, która nas otacza, którą, którą po prostu mówiąc krótko i dobitnie doświadczamy. A nie jest mi do śmiechu. Nie. Kawa super, kawa super, kawa jest zawsze dobra, <laughs> mimo że już osiemnasta i można powiedzieć, że już mam dosyć, ale ja nie mam dosyć, jestem głodny. Jestem głodny dobrej kawy. Ja potrzebuję jej, tak jak potrzebuję dobrych meczów. A co żeśmy teraz widzieli z Węgrami? Co to było? Możecie mi tak jakoś własnymi słowami to w komentarzach napisać, co to było? No to ja wam powiem, zanim to napiszecie. Ja wam powiem, co to było. Było po prostu nieporozumienie. Była dewastacja naszych e, nadziei. To było niszczenie. To było zniweczenie wszelakiego podejścia profesjonalnego. Naszych nadziei. Myśmy naprawdę wierzyli. Nasz obraz e, iberyjskiego trenera już w zasadzie miał taką postać boga futbolu. Myśmy naprawdę wierzyli. Ja bardzo wierzyłem. Ja bardzo wierzyłem. Ale przestałem wierzyć. A już przestałem wierzyć, już mnie nikt nie nabierze teraz. <laughs> Nikt już nie nabierze. Bo ja lubię... A znacie mnie? <laughs> Znacie mnie? Ja lubię statystyki. Ja lubię te e, e, trzeźwe podejście. Ja lubię merytoryczność. Ja lubię statystyki i lubię logiczne myślenie. Logiczne myślenie! A to zawodzi. W tym ostatnim meczu to zawiodło. I dlatego ja po prostu muszę się troszkę dopingować moją kawą. Mogę pić cały czas. No, dobra, a cały czas piję. osiemnasta kawa dzisiaj. Nie będę sobie żałował. To jest jedyne, co mi trzyma teraz przy życiu. To jest jedyne co! Bo myślałem, że reprezentacja mnie trzyma przy życiu, ale po prostu zostałem z- z- zrównany z ziemią. Zrównany z ziemią. Moje nadzieje, moje aspiracje, moja żądza, moja chęć pokazania wszystkiego, co dobre, co piękne w futbolu, zostało zdeptane przez człowieka obcego, nie naszego, obcego z Iberii. A mieliśmy swojego. No, muszę przyznać, że też trochę go gnoiłem. No ale taki mój program, taka moja natura. Muszę tak robić. <laughs> Bo inaczej, gdybym tego nie robił, słuchajcie, to byśmy skończyli program. A chodzi o to, żeby nagrywać. O to, żeby coś się działo. Bo brakuje merytorycznych kanałów na, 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 na tym świecie internetowym. Brakuje. Oczywiście są kanały sportowe, <laughs> słuchajcie. Fu! Ale oni już zaczęły mówić o Nie wiem, o, o rapie. <laughs> Co to ma wspólnego z piłką? Piłka jest sens życia! Zibi czyli Boniek awansował dzięki temu, że piłka jest jego sensem życia na FIFA, na prezydenta. A Zibi czyli Boniek już jest w FIFA. Już nie jest prezes. Już nie jest prezes. No, no, no dobrze, zdążyłem książkę napisać. <laughs> A nie wiem, czy nie napiszę kolejnej. Naprawdę mam takie marzenie. To jest moja, moja aspiracja. To jest moja aspiracja. Moja aspiracja to jest moja aspiracja. Dla kogo ja to piszę? No dla was, kochani, dla was. Ja jestem dla was. Ja jestem dla was całym sercem, całym serduchem, całą swoją prezencją, całą swoją... To jest moje marzenie, to jest mój plan zawodowy. Mówię, tak jestem. <laughs> Osiemnasta kawa. Kawa pyszna, ale mecz do bani. Tak się nie gra, słuchajcie, kto z was grał w piłkę, nawet amatorsko. Tak się nie gra. To był mecz o stawkę. To był mecz o stawkę. No, ale co, co, znaczy, co żeśmy już wygrali? Myśmy nic nie wygrali. Po to FIFA zrobiła taki numer, że, że po prostu kwalifikacje są do, do końca, do baraże jeszcze są, ale nie, że baraże jeden mecz. Nie, nie, to jest turniej barażowy, to jest druga część jakby eliminacji. Z tego się wyłania naprawdę prawdziwe zespoły, które naprawdę się nadają na turniej mundialowy. A mundial ma swoje tajemnice. Myśmy te tajemnice chcieli po prostu teraz jakby odkryć na nowo, z nowym trenerem, z trenerem przyszłości. Nie chcieliśmy mieć swojego. Narzekaliśmy, deptaliśmy, zrównaliśmy z ziemią. Teraz chcemy, no niestety, deptać kolejnego. No nie wiem, czy to jest dobre, ale po prostu mecz do bani. Słuchajcie, bo yy, Sousa tłumaczył... <laughs> Jedno pytanie zadajmy sobie, zanim w ogóle zaczniemy w ogóle się wypowiadać profesjonalnie, merytorycznie, statystycznie, logicznie przede wszystkim. Po co przyszedł Sousa? Proszę bardzo, pytanie na czacie. Po co przyszedł? Jedynka po to, żeby przyszedł, <laughs> dwójka po to, żeby przyszedł, żeby coś zmienić, a trójka, żeby przyszedł po to, żeby no żebyśmy wygrywali. Bardzo proszę, numerki na czacie. Ja lubię <laughs> zabawy, bawmy się, bawmy się, szanujmy się, bawmy się bracia. <laughs> Bracia piłki. Bracia piłki nożnej. Zabawmy się. A bardzo fajnie, ja lubię takie zabawy. Bardzo, bardzo fajnie. No bardzo fajnie, naprawdę. <laughs> Czy, yy, na czacie bardzo proszę. Bardzo proszę. Bo ktoś by powiedział, że że, że, że nie, bo Sousa mówi, że, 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 że po prostu takie mecze są po to, żeby, żeby sobie, sobie przetrenować, żeby sobie sprawdzić niektóre jakieś e, tak, e, strategie e, gry. <laughs> Nie, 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 nie. To nie są te mecze. Taki mecz strategiczny, badający różne możliwości.
To był mecz z Andorą. A myśmy z Andorą zagrali, jakbyśmy grali Mistrzostwo Świata. Straciliśmy e, bramkę. <laughs> Graliśmy z zespołem, który ma jednego, przeciwni- jednego zawodnika mniej. A z Węgrami, no co było? To jest jakieś nieporozumienie. To jest jakieś nieporozumienie, słuchajcie. To jest nieporozumienie. Ktoś, o, ktoś powie, że nie, z Belgiem Belgia mogła wygrać z Francją. Finlandia mogła wygrać z, z Francją, nie, z Francją, Belgia z, z, z kimś, nie, nie pamiętam jak, Albania z Andorą, coś, nie, tak, Albania z Andorą mogła wygrać, tak, ale to jest, słuchajcie, to jest złe myślenie. Tak się nie myśli. Tak nie myśli prawdziwy kibic. To jest złe myślenie. Trener też nie może tak myśleć. Pełna konsolidacja i koncentracja na mecz z Węgrami. To była podstawa. To była podstawa. To była podstawa. Bo ty masz wpływ, Paul. Ja wiem, że to oglądasz z całym swoim sztabem. Ty masz wpływ na to. Ty, ty jako Paula. Paulo, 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 do ciebie mówię. Ty masz na to wpływ. I ty powinieneś to właśnie robić. Ty powinieneś to robić. Tak, tak. Ja jako pasjonat, ja się nie godzę na to. Ja się nie godzę, bo moja pasja to jest pasja. A, a pasja to, <laughs> co prawda to pasja to też jest cierpienie, tak? To też, to też można tak powiedzieć. No ja teraz w zasadzie cierpię. Bo ja cierpię, ja się patrzę na to, ja po prostu cierpię. A to nie może być tak, bo, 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 bo ty jesteś odpowiedzialny za to, Paulo. Musisz to zmienić. Bo poleci główka, niestety. Ja jestem, jestem na przykład... Aha, ostatnio na ten temat rozmawiałem z Janiszem. Też już chłop odleciał. Nie, nie mogłem się dogadać. Nie mogłem się dogadać. Dobra, słuchajcie, podsumowanie tego meczu. Weźmy Lewego, który zna swoje ciało najlepiej. Słuchajcie, Lewy zna swoje ciało najlepiej, bo Lewy się kąpie. Zna swoje ciało, no przecież nie Ania go zna <laughs> najlepiej, tylko Lewy zna swoje ciało najlepiej. On potrafi oszacować swoje siły, ile im starczy, jemu starczy na, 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 na mecze. Ale jakie on ma mecze, słuchajcie, gdzie tu się oszczędzać? Z całym szacunkiem. Ma Ligę Mistrzów, ma mecz ligowy, później ma mecz z Arminią. Z Arminią? Wichniar. Jak mnie oglądasz? A na pewno mnie oglądasz. Na pewno mnie oglądasz. To z całym szacunkiem. Arminia to nie klub. To nie jest drużyna, to nie jest przeciwnik. W dresie Lewy podwójnego hat-tricka strzela na luzie. Na luzie. Także na Węgrzech, na, na Węgry powinien normalnie zagrać. To jest po prostu szok. To jest po prostu szok. Także Wichniar po prostu no, nie obraź się. Ale Bayern nie może decydować o tym, czy Lewy ma zagrać reprezentacyjny mecz. Nie może, nie może. Pytanie, kto rządzi? Bayern czy, czy Sousa? Gdzie Sousa jest zatrudniony? To jest przede wszystkim pierwsze pytanie. Czy Sousa gra dla Bayernu, czy, czy Sousa gra, czy Sousa gra dla reprezentacji Polski? Bo to, to jest ważne.
osiemnasta kawa. A jak będzie potrzeba, zrobię sobie dziewiętnastą. E, także słuchajcie, no, mm, bo słuchajcie, bo Lewy to jest lider, no nie może go zabraknąć. No Glik to jest lider. Mamy kilku liderów. Krychowiak jest liderem. Cały kręgosłup został wyciągnięty i puszczony bez kręgosłupa na mecz z przeciętną drużyną węgierską. Nie może tak być. Ja się na to nie godzę jako pasjonat, ja się na to nie, nie, nie godzę. Występ w reprezentacji to powinna być celebra przede wszystkim. To jest święto, to jest duma, to jest e, zaszczyt, to jest promocja, to jest prezencja przed kibicami. Był komplet. A tu po prostu jakaś drużyna wyszła, coś nieprawdopodobnego i przegrali, zasłużenie przegrali. To jest coś, to jest, to jest, gdzie, gdzie, to, słuchajcie, to jest coś niesamowitego. A ja dlatego się pytam, gdzie jest zatrudniony Paulo Sousa? Gdzie jest zatrudniony Paulo? W niemieckim e, Związku Piłki Nożnej? Nie, <laughs> nie. Paulo Sousa jest zatrudniony na umowę o dzieło na Powstaniu Warszawskim. Na Powstaniu Warszawskim. W P Z P N-ie. Znaczy ulica Powstania Warszawskiego siedem. <laughs> Umowa o dzieło. A co jest dziełem? Co jest dziełem? Trening? Sprawdzanie możliwości? Nie. Dziełem to jest awans na mundial. To jest dzieło. To jest dzieło. To jest cel każdego trenera reprezentacji Polski. To jest każde dzieło, bo to, bo to jest, to jest honor. To jest, to jest cele, to jest celebra. Jak tego nie ma, to umowa o dzieło została, została rozwiązana. A to się nikt nie szczypie. <laughs> Nikt się nie szczypie. Tak jak się nikt nie szczypał z, z Brzęczkiem. To teraz to się nikt nie powinien szczypać. Nie, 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 nie. Słuchajcie, to jest wszystko moje statystyki. Ja nie marnuję kartek, tak żeby sobie pisać. Znacie mnie? Znacie mnie? <laughs> Ja to wszystko notuję. To jest, to jest, to jest szósty tom moich rozważań strategiczno-konceptualnych. To jest szósty rozważań. Także słuchajcie, ja uważam, że no, tak jak to sobie napisałem, to ja po prostu, słuchajcie, no ja to przeglądam, tak? Ja to przeglądam, bo ja to analizuję. Ale ja po prostu uważam, że te wszystkie decyzje, decyzje mm, są, są niezrozumiałe. Ja po prostu, ja po prostu już nie mam zdrowia tego gościa. Ja już nie mam zdrowia. On mnie wykańcza. Wykańcza mnie psychicznie, mentalnie i można powiedzieć, że już fizycznie. Ja już mam tego dosyć. Ja się fizycznie wykańczam. Ja nie mogę na to patrzeć. Ja się na to nie godzę jako pasjonat. A ja jestem pasjonatem. A to już wszyscy a znacie mnie, że lubię statystyki. Lubię, ja to wszystko lubię, ja to wszystko lubię, ale nie można mnie wykańczać, bo ja wtedy ja ten. Chociaż powiedziałem, że ostatnio coś drgnęło, także cieszę się, że, że coraz więcej fanów. I dziękuję bardzo, bardzo oczywiście, ale ja po prostu nie, nie mogę. Ja, ja po prostu nie mogę, ja, ja po prostu nie mam siły na takie coś. Ja nie mam siły, bo ja co prawda piję kawę, ktoś mógł powiedzieć, że a, bo za dużo kawy. Nie, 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 nie. Kawa jest dla mnie takim e, zastępnikiem tego wszystkiego, co ja teraz przeżywam. A przeżywam to, ja naprawdę, ja Naprawdę, ja już nie mam siły. Ja już nie mam siły na to wszystko. Naprawdę nie mam siły. Nie, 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 mnie to, słuchajcie, trafia. To tak nie może być. Reprezentacja to nie jest podwórko. To nie są kontrolne mecze. To jest honor, ojczyzna, Bóg. Zaszczyt przede wszystkim. Duma, a nie uprzedzenie. Nie może się bać. Po to gramy. Po to gramy. Słuchajcie, ja oczywiście te argumenty, które tam przedstawia Sousa, to ja po prostu tam nie trafiają. Ale z drugiej strony ja go lubię. Ja go chwalę, ja go wielbię. Sousa rozbudował kadrę. Kapitalnie. Także ja mam po prostu takie troszeczkę takie, takie dziwne to uczucie wobec niego, bo przecież on rozbudował kadrę, on pięknie to poprowadził, tam ilu zawodników jest wokół kadry. No rozbudował to w końcu, popatrzył się szerzej na szansę stworzenia naprawdę drużyny. Mi się też teraz nawet dwie jedenastki są, ale co z tego? Co z tego, że nią mecz o stawkę traktuje jako mecze kontrolne? To aż nawet nie przystoi takiemu trenerowi. No nie przystoi, słuchajcie. Musi być kręgosłup, musi być miednica, muszą być biodra tej drużyny, musi być mózg, musi być, musi być, no, to wiecie, no musi być to coś, a to wynaj-, wy, wyciąga z tej drużyny kręgosłup, nie ma miednicy, a na bramce stoi nie wiem kto. <laughs> Naprawdę nie wiem, naprawdę nie wiem. No jak między nogami? No jak tak można? Jak tak można? Nie przystoi. To jest szok, szok, to jest szok, to jest szok, to jest szok, to jest szok, słuchajcie. To jest szok. No i patrzę się na to, to notatki i nie wierzę. Ale weźmy takiego Modera. Weźmy takiego Modera. Moder mi się podoba. Naprawdę mi się podoba. Świetny. Kapitalny gość. No, gra w, w angielskiej lidze. Szuka puchacza. Nakręcał go. Kapitalnie biegał. Ma siłę. Świetnie. Nakręcał go. Pobudzał go cały czas do przodu, do przodu, do przodu. Uwielbiam takiego Modera, po prostu że go kocham. Świetny zawodnik. Cud, że wyszedł spod yy, skrzydeł żurawia i poleciał do Anglii. Cud! Z niego coś będzie. No, kapitalnie. Świetnie. No, tak go pobudza, tak go nakręca, że... No ale co? No on go zmienia. On go zmienia. No ale jak może zmienić? Jego zmienić? To Klicha trzeba było zmienić. Bo Klicha grała kicha. Na to się nie można było patrzeć. Co to jest w ogóle? Co to jest? Gdzie tu jakaś strategia? Gdzie tu jakaś logika? Logika. dwa plus dwa to jest cztery. trzy razy trzy to jest dziewięć. dziewięć razy dziewięć to jest osiemdziesiąt jeden, a on mi mówi, że jest osiemnaście i tłumaczy to tym, że jeden i osiem też jest. Co z tego, ale odwrotna kolejność. No gdzie tu logika? To nie może być takie rozumowanie. No jak można trzymać, jak można ściągać nieodpowiednich zawodników wcześniej niż powinno się?
Świetny był. Moder był świetny. Puchacz. Nakręcany. No już ja go kocham. Puchacza ja, ja, ja kocham jego... Słuchajcie, ja Puchacza kocham. No jego ambicje, jego porywczość, jego chęć gry do przodu. On jest taki fajny brodacz, on jak taki wiking to goni. No kapitalny, słuchaj. Ma charakter. Szarpał, nakręcał się, on dał się nakręcać przez, e, przez, przez Modera. On był takim bączkiem nakręcanym, no kapitalny, ale co z tego, jeżeli siadł, później zabrakło mu sił. I z puchacza się zrobiła puszka, którą się kopnęło gdzieś. No nie ma siły, chłop. I dlatego takich cieniasów nie lubię. Bo to dla mnie nie jest zawodnik. Cienias. Nie ma siły. Nic dziwnego, że nie gra w Bundeslidze w podstawowym składzie. Nic dziwnego. Tam Bundesliga tego zweryfikowała. Cienki, za, za słaby, za słaby, za słaby, za słaby. No, no, mister Sousa, no, brak logiki, brak, brak przejrzystości w ogóle, brak czytania, umiejętności czytania strategii działania. Brak, to nie widać sensu. Jestem w szoku po prostu, w szoku. Nie te zmiany, nie ci zawodnicy grają, ci, co powinni grać, nie zagrają. Szok! Ja to mówiłem w studiu przedmeczowym, że nam starcza remis, żeby być rozstawionym. A tak zagramy sobie jako drużyna dokoptowana do tych lepszych i będziemy grać na wyjeździe, a można było grać na narodowym. Full kasy dla nas. Full kasy ze sprzedaż biletów. A tu tak gramy na wyjeździe, gdzieś nam tam poślą, no i zobaczymy. Zobaczymy. A tak była szansa, żebyśmy zagrali w play-offach. <laughs> W play-offach byśmy zagrali, naprawdę. Ale katastrofalny błąd. Katastrofalny błąd trenera z Iberii. Kata, katastrofalny, zapamiętajcie to. Katastrofalny błąd. Kata, co prawda on postawił monumenty lewemu w kickerze. Postawił. A mówił tam pięknie. No, czytałem, bo ja no, cały czas kickera czytam. No, widziałem ten wywiad. Postawił, postawił, postawił yy, monument. Postawił mo- monument lewemu. Postawił. No ale co z tego? <laughs> Nie wystawił go. <laughs> Postawił monument, ale nie wystawił go. Oszczędził go. Znaczy on jest jakby na zasadach, że on jakby jest zatrudniony przez e, Bundesligę. <laughs> Nie, nie, on jest, on jest zatrudniony w Bitwa Warszawska siedem. Żeby pamiętał, żeby ktoś mu przypomniał. Mam nadzieję, że będzie jakaś rozmowa. Króciutka przed barażami. Nie wiem, co on do marca będzie robił. No, a, a, a jestem ciekaw, naprawdę. Tak w niego wierzyłem. Tak w niego wierzyłem. Sos. Wierzyłem w niego. Czułem, że jakaś fala nowa, nowej myśli szkoleniowej przychodzi. Zagraniczna. No tak widzę, że kolejny trener będę musiał się czepiać. Jestem zdruzgotany. Nie tak sobie to wyobrażałem. Byłem przekonany, święcie przekonany, że my po prostu będziemy rządzić w tych playoffach. W playoffach.
To tak nie może być, słuchajcie. Nie możemy na to pozwolić. Nie możemy na to pozwolić. Ratujmy polską piłkę. Ratujmy polską myśl szkoleniową. Chrońmy trenerów. Chrońmy trenerów, bo ja zeszyt mam zapisane. To jest po prostu, to są statystyki. Znacie mnie. Ja lubię statystyki. Ale tak to, bo to muszę to wyrzucić, bo to jest wszystko na darmo. To po co ja to robię? Po co ja to robię? To jest moja krwawica. To jest moja pasja. Po co ja to robię? A to nie jest fajne. To nie, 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 nie jest w ogóle takie śmieszne. Naprawdę, nie wiem co powiedzieć na zakończenie, bo ja jestem zdruzgotany. Ja jestem, ja jestem, ja już nie mam siły. Ja już nie mam siły na tego gościa. Mecz z Węgrami? No i co, trener Węgrów Rosji podchodzi, później mówi, że, że, że fajnie, że dla nas lepiej było, że lewego nie było? To jest takie fajne? Tak? Paulo, ja mówię do ciebie, bo ja wiem, że ty to oglądasz. Masz, no, uderz się w pierś. Uderz się w pierś. I powiedz. A mam dosyć tego. Ja jestem zdruzgotany. O. Ja po prostu nie mam siły. A nie chciałbym, żeby po prostu, żeby, żeby coś się stało. Tak? Jeśli nie, nie Sousa, to kto? No ja bym zadzwonił w jedno miejsce, ale nie wiem, czy on odbierze telefon. On się też czuje urażony. Brzęczka z powrotem, byśmy z takimi Węgrami normalnie wygrali. No to normalnie byśmy wygrali. To, to nie jest tak, żebyśmy nie wygrali. No Brzęczek by tak nie zrobił takiego numeru. Tam jeszcze, jeszcze by zagrał Błaszczykowski. Na, na prawy, na poruszał, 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 poruszał. Już to lepiej, lepiej niż Klich. Lepiej niż Klich. Bo Klich grał Kichę. Klicha grała Kichę. To nie, nie może tak być. Zostawiam was z tymi myślami. Przeanalizujmy sobie całą sytuację. Jestem zdruzgotany, jestem rozbity. Nic mi się nie, już nie chce. Mi się pasja, cierpienie. Nie wiem co powiedzieć. Jestem załamany. Nie tak sobie wyobrażam. Pozdrawiam. Życzę wszystkim miłego weekendu.